Hungry.
You hungry? Ojej. Dziecko mówi, że jest głodne. O.
I want
Ne?
hungry.
No. I'm not having money on the moment. Yeah, you come back to home. It's only my hour. Yeah. <laughs> No bo ja nie wziąłem pieniążków.
Papa, hungry water.
No. <laughs>
Papa.
Good school today? Khmer?
Yeah, no.
No, why? What?
No money.
No, <laughs> bo nie miała pieniędzy, mówi tak. Dzisiaj niedobra szkoła, bo nie miała pieniędzy, bo ja dzisiaj nie miałem pieniążków i no i zapomniałem pojechać, żeby wybrać te pieniążki, a ona głodna, chociaż ona jadła, bardzo dużo zjadła przed tym, tylko że ona lubi mieć pieniążki jeszcze w tym.
Papa, want money. Oh, oh. Oh yes, no, no, no school, no school.
No school?
No.
Pierwszy raz jadę we trójkę, tak o. Paul? <laughs> No pójdź z przodu.
Yeah.
No boy driving, yes.
<laughs>
<laughs> No boy, singing, singing for papa nice.
No.
Yes, please.
No.
<laughs> Singing. Pierwszy raz jadę we.
Za mało powietrza, czasami mało powietrza.
No z tyłu?
No.
To zaraz zajedziemy, napompujemy. For papa.
No.
Yeah, please. No, nie, okej, to dojedziemy, dojedziemy.
I don't know something.
What?
I don't know something. I don't know something.
Singing, singing.
I don't know singing.
Yeah, Khmer, Khmer song.
I don't know my.
Singing, singing, singing.
I don't know something.
Pokażę, jaką mam przeprawę. Tutaj taki krótki odcinek jest 20 metrów, ale tutaj to jest normalnie extreme.
No jadę Nompoj przerzucić do tej angielskiej szkoły i wezmę od razu Pola, bo chłopak przyjechał i chce on otworzyć sobie konto w banku i on sam poszedł do banku, ale w banku mu powiedzieli, że musi mieć wizę półroczną, a on ma dopiero tą miesięczną. I w banku mu powiedzieli, ale nie turystyczną, tylko ma już tą normalną, że ją można przedłużać. Czyli ta jest turystyczna, to jest T i ta druga jest E. No, czyli tą drugą można przedłużać, a tą pierwszą turystyczną to trzeba przekroczyć granicę, czyli pojechać do Wietnamu i wrócić. Pol, ja właśnie, bo Pol mi mówił, że to się da załatwić, że jest to możliwe, żeby to zrobić. Czyli zaraz podjadę, bo Pol tam ma czekać na mnie pod szkołą. On zostawił u mnie motor i ja muszę go przywieźć do siebie do domu i on tam opowie o tej, czy to da radę. Tak, Bogdan już tutaj jest parę dni, także już coś nie coś może powiedzieć. Dzisiaj byliśmy, bo Bogdan chce jechać tam obejrzeć sobie te kamyczki, te dużo kamyczków, co leży w Siem Reap, czyli Angkor Wat.
Angkor Wat.
Chcę obejrzeć sobie kamyczki. I dzisiaj kupiliśmy bilet, także jutro Bogdan jedzie tym nocnym autobusem takim sypialnym.
Sypialnym.
No i powiedz o tych paru dniach, chociaż tutaj, nie?
No więc po prostu po tych moich pierwszych jakby wrażeniach w Ho Chi Minh, gdzie rzeczywiście to jest duże miasto, gdzie troszeczkę jest inaczej w tym Wietnamie niż w Kambodży. Wylądowałem w Phnom Penh i w tym Phnom Penh no, miałem bardzo przykrą przygodę, która mnie tak zdestabilizowała trochę psychicznie, bym powiedział, ale szybko się podniosłem i już jestem po prostu wyluzowanym, pięknie wychillautowanym facetem, kurczę, z Europy.
No to już wiedzą ludzie, no.
Tu jest prawdziwa wiocha, tu jest prawdziwa natura. Tu no nie jesteśmy w dżungli, ale prawie jak w dżungli, prawda? W otoczeniu tej całej roślinności, tej rzeczki, która Na której stoi mój domek na palach, prawda? To jest fajne. No, bardzo miłe wrażenia z tego Kampot, dlatego że to jest miasto takie na ludzkie wymiary, jakby to powiedzieć. Tam tu wszędzie się szybko zorientujesz, gdzie co jest i jak. A wszystkie wartości, powiedzmy, takie dodane, czyli załatwić to czy tamto, to są tak jak w dużym mieście. No, myślę, że twoja pomoc też mi bardzo tutaj jednak dużo dała takiej mocy i skrzydeł, no bo czułem się jednak trochę bezpiecznie, jednak był moment, że byłem zgubiony troszeczkę.
No. Po to tu jestem.
No. I tyle, no to jest fajne mieć właśnie kogoś, z kim zawsze można zamienić parę słów. Widzę, że masz tutaj ogromne otoczenie i Polaków, i też tubylców, którzy cię uwielbiają. Także to jest naprawdę fajny, fajny adres, fajna miejscówka, żeby mieć pierwszy kontakt z Kambodżą, no bo każdy tam szuka czegoś innego, nie? Ja też troszeczkę potem ruszę w podróż bardziej dalej, ale tutaj było, myślę, wydaje, że na pewno tutaj będzie miło zawsze wracać.
Wiesz co, Bogdan, ja ci powiem tak o, pewnie też miałeś to takie odczucie. Ludzie się boją, bo to jest daleko, Azja, wiesz, się nasłuchają tego, że to jest trzeci świat, że tu, wiesz, węże, robactwo, komary, wiesz, i inne jakieś tam ten insekt, wiesz, się osłuchają tego, nie byli tutaj, a się osłuchają to, co media, bo media też robią to troszeczkę celowo, wiesz, bo tutaj ta Azja, to ona się trochę tak separuje od Europy a poza tym jest jeszcze tak, że Europa się troszkę obawia wypływu pieniądza do Azji, bo ten bank jest niezależny od banków tych europejskich, ten bank, który tutaj jest, wiesz. I oni jak wyjeżdżasz, próbujesz wyjechać do Azji, to oni się pytają, a po co, a gdzie, a ile pieniędzy, i zaczynają robić takie delikatne, delikatne schody. I ja wracam do tego, co na samym początku powiedziałem, o tym, że się ludzie boją, bo się osłuchali, że to, że tamto. Nie ma się czego bać. Tutaj jest wszystko prostsze, niż się wydaje.
Jest prostsze niż się wydaje i ja się tutaj naprawdę czuję bezpiecznie.
Naprawdę. No.
Bezpiecznie, widząc całe te chmary rodzin z dziećmi, nawet o północy, ale razem, rodzinnie, prawda?
Tak. Tak.
To robi wrażenie. No, tutaj na ulicach, powiedzmy, po godzinie gdzieś tam 10 nie widać tych takich może trochę podpitych ludzi, gdzieś tak jak w Polsce, albo no, w Polsce nie jest tak tragicznie, ale no nie jest, no jest bezpiecznie niby, ale jest inaczej.
Jest inaczej, właśnie o to chodzi.
A tutaj jest takie poczucie po prostu Wolności i naprawdę, jak tu się przyjedzie, to to już nie jest koniec świata, tu jest początek świata.
No.
Dla mnie. Naprawdę.
No i właśnie powiedziałeś kluczowe słowo. Też powiedziałeś słowo wolność, nie? Wolność.
Jest wolność.
I to jest właśnie to słowo, które mnie tutaj przyciągnęło do Kambodży.
No. I ja powiem jeszcze jedną rzecz, taką już praktyczną, prawda, z którą się zderzyłem niestety, bo wyjeżdżając z Bolesławca w banku wymienili mi pieniążki na dolary, prawda, no bo żeby mieć tutaj ten... W Kambodży na przykład można płacić dolarami i można tymi ichnymi pieniędzmi też płacić, rialami.
No. Rielami, no.
Ale jaka ciekawostka, uważajcie, Polacy, <laughs> uważajcie, jak zabieracie stare dolary. Nie chcą tych pieniędzy w ogóle. Ja na każdych 100 dolarach traciłem 8 dolarów jakiejś tam ichniej prowizji, bo oni nie chcą starych pieniędzy. Czyli po prostu trzeba mieć nowe bilety 100 dolarówek.
Tak. Ale jest punkt taki, w którym wymieniają.
No jest, ale jest niekorzystna wymiana.
No, to wiadomo, no.
Szczególnie w Wietnamie pamiętam. No to na 100 dolarach zawsze traciłem 8 dolarów. Na 100 dolarach.
A, widzisz, to bardzo istotną rzecz powiedziałeś, no, bo ja mówię,
No, w Wietnamie. Bo tutaj to no, nawet nie przeliczyłem tego, ale lepiej uważać.
no.
Oglądają 10 razy ten stary dolar, kurczę. Jakby to był...
Ale nie wkładają do maszynki, tylko w rękach go oglądają.
No, w ręku wyglądają.
<laughs> Mają maszynkę w rękach, no.
No, a tak poza tym, no to naprawdę przemili ludzie. No, zobacz wokół ciebie tutaj wszyscy, nie? No, są tak przyjaźni. Wczoraj właśnie wsadziłem do spodni pełen plik banknotów tych rieli do spodni i dałem tutaj kmerce, żeby mi wyprała.
Really. Znaczy przez przypadek zapomniałeś wyjąć.
I nawet zapomniałem, że tam te pieniądze były. No już zapomniałem o nich. A ona mi przynosi, kurde, rozumiesz, te pieniądze. Wiesz, dałem jej oczywiście jakiś napiwek dobry, bo no wzruszyło mnie to, kurde, rozumiesz?
No.
Nic mi nie są bardzo uczciwi, ci prości ludzie są bardzo uczciwi. No oprócz tego złodzieja, co mi wyrwał telefon w Phnom Penh, nie no.
No ale to wiadomo, to stolica, to wiesz, ja po prostu zapomniałem ci o tym powiedzieć, że zdarzają się tam takie przypadki. Ale tutaj, tu gdzie ja mieszkam na wiosce, tu jest wioska, no bo to już można zaliczyć, że to jest wiocha. Tutaj nie ma, po prostu tutaj zresztą zauważyłeś, tu wiesz, ja drzwi w ogóle nie zamykam, wiesz, i obojętnie co zostawię, to wiesz, to nie ma, po prostu nie ma takiego.
No to ja też nie zamykam drzwi, przecież wyjeżdżam na cały dzień i wszystko jest otwarte.
No nie, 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 nie.
Ale Ryszard, taka jeszcze ciekawostka. No właśnie zdziwiło mnie też, że cholera tutaj dużo Polaków ciągnie do tego miejsca. Nie wiem, czy to ze względu na ciebie, czy to w ogóle... Skąd ta Kambodża? No bo tak naprawdę ja ją dopiero odkrywam, nie? Jestem dopiero tutaj tydzień czasu, ale skąd tu, dlaczego ludzie tu ciągną? Bo rozmawialiśmy na ten temat, dyskutowaliśmy na ten temat i ty mówisz o tej wolności, niebywałej wolności, że tu nikt się do ciebie do niczego nie przyczepi, nikt. No chyba, żeby się komuś chciał dziecko zjeść albo nie wiem.
No.
Słuchaj, samo to, co wczoraj zauważyłeś, nie ma tych znaków psychicznych.
No.
To już jest dużo więcej wolności, bo jak masz nastawiane milion znaków na drodze kilometrowej, milion znaków, to czy to nie jest ograniczanie komuś wolności?
No, to jest.
To jest. To się robi w głowie się robi mętlik.
Tak. My żyjemy w tej Unii całej, w tej całej zakichanej Unii Europejskiej, która tylko istnieje teraz poprzez nakazy, zakazy, nakazy, zakazy, strzykawki, srawki i dupawki i kurwa, i wszyscy są mądrzy i wszyscy zarabiają na tym, a tutaj jednak jest, nikogo nic nie obchodzi, nie?
Tak. No. No.
Czy ty, kurwa, nosisz brodę, czy ja jestem ogolony, czy nie i tak dalej.
Co?
To jest nieprawdopodobne. Ani jednego znaku drogowego nigdzie nie zobaczysz. Nigdzie. I wszystko zapiernicza tak i ani jednego wypadku nie widziałem od 2 tygodni. No.
To się nazywa prawo międzyludzkie, które między ludźmi występuje.
Prawo naturalne, tak?
Prawo naturalne. Przecież wiadomo, że taka kobieta, która jedzie na motorze, przecież ona nie będzie jechała, żeby zrobić jakąś kolizję, prawda? Ona będzie tak ostrożnie jechała.
No dzisiaj znowu wziąłem kobietę i czwórkę dzieci. To jest jedną z najstarszą, nie?
Tak. No.
Ale te malutkie to tutaj... W ogóle skuter to jest tak samo genialne urządzenie jak rower, tylko że lepsze, bo spalinowe, szybsze, ale na skuterze można naprawdę jechać w piątkę. <laughs>
No. No właśnie, bo teraz, bo tu jest taka kwestia otworzenia konta bankowego ABA, ABA się nazywa ten bank. I czy jest możliwe otworzenie konta tutaj, mając tą wizę E, nie turystyczną, bo na turystycznej nie można otworzyć. To jest Paul, to jest Artur. Arturowi gdzieś tam komuś ktoś dał informację, że nie można, tak?
No, że sześciomiesięczną wizę trzeba mieć, nie?
No, a Paul mówi, że można, a Paul jest experience.
No, można, ale <laughs> no, otwieram dla parę sam wiem, nie to.
<laughs> No, parę osób, żeśmy tak o, co jest potrzebne? Potrzebne jest do tego zameldowanie, tak?
Tak, trzeba mieć zameldowanie.
Zameldowanie. A to zameldowanie znaczy Paul robi te dokumenty wszystkie, przygotowuje, ja tylko daję odcisk i podpis i Paul idzie z tym do banku i to jest kwestia 15 minut i jest konto otworzone.
No, 30 minut więcej, nie? <laughs> No,
<laughs> No.
25 minut.
no, więcej, więcej, no.
<laughs>
25 minut, no bo tam się siedzi, bo oni tam mają trochę tej papierologii, no.
Tak.
Także jest to możliwe, bo nie wiem, dlaczego tak mówią w banku, że oni nie mówią o tym W banku nie mówią o tym, czy masz, nie pytają się o zameldowanie, tylko no właśnie się nie pytają.
No nie pytali się mnie, no nie pytali się.
No, a to jest coś takiego, że jak przyjdziesz z kartką, że jesteś zameldowany, to oni od razu otwierają.
Bo wiesz, nie, zaraz ktoś przyjechał, to nie można mieć od razu pół roku, nie? Tylko od razu miesiąc, ale po miesiącu będziemy przedłużyć.
No właśnie,
No tak, tak.
I dlatego, że trzeba...
bo to o to chodzi, bo to nie ma znaczenia, bo to masz tą wizę miesięczną, którą można przedłużać.
No, tak, no.
To.
No. Będziemy przedłużyć tą wizę, dlatego że no.
No. No, a później sobie przedłużysz wizę, no bo patrz, bo teraz tak jakbyś chciał, bo mógłbyś tak zrobić,
To. No.
że teraz sobie wyrobić tą wizę półroczną, ale to tracisz, bo jesteś parę dni, no to tracisz tę resztę tej wizy, co masz.
Ale chyba nie, chyba tak nie jest, bo oni chyba, bo tak w paszporcie jest bita data, jest data bita od do i oni i tak muszą nową wizę zrobić po zakończeniu tej nowej.
Nie jest tak?
Tak mi przynajmniej to dzisiaj powiedziała, wiesz, więc...
No.
Nie, bo w zasadzie tak, nie? Tylko akurat oni, czasami oni nie pytają o inne pytania. No, inne pytania.
Okej.
Mianowicie, gdzie pan mieszka, już ma pan zameldowanie, tak, bo...
No.
Także Artur, nie martw się, jutro będziesz miał kontakt. <laughs> Ale chlupnęło. Już taka ładna dzisiaj była pogoda, ale teraz tak chlupnęło. Leje normalnie, bo ja tutaj chciałem pokazać, nie, może jakoś tam się przemycę. Chciałem pokazać, co się zmieniło u mnie na podwórku. O, ale leje. Tutaj stała ta szopka. Dzisiaj ją rozwalili. <laughs> Dzisiaj rozwalili. Doszli jednak do wniosku, że ona tutaj przeszkadza i dzisiaj to rozwalili i widzę, rozwijają te wszystkie cegły, rozwijają na takie kawałki. Będą tu robili na pewno takim ze spadkiem taką, no, taki podjazd do tego domu, bo tam jest dość wysoko do tego progu, tam jest ze 40 centymetrów. To pewnie zrobią taki ukośny zjazd tutaj w tą stronę. Tu jeszcze tylko fragment został tego starego dachu, a A tutaj już wszystko jest wyburzone. I to było, bo to było tylko z jednej cegły robione. To bardzo łatwo. Oni to młotami ręcznie wszystko rozwalili, porozkruszali te cegły i już będzie podjazd zrobiony. No i teraz tak. I teraz widać dokładnie te dwa domki. To jest to, czy ten deszcz pada, muszę. Teraz widać dokładnie te dwa domki. Tu jest jeden, tam jest drugi. Dzisiaj już wstępnie, bo kolega przyjechał, bo on teraz szuka domu sobie. I ten domek drewniany będzie do wynajęcia. Najprawdopodobniej, tylko że to najprawdopodobniej bardzo szybko, bardzo szybko ktoś wynajmie, bo on jest bardzo ładny, ten domek. Ten domek, ja powiem w tym domku, co jest, jakie jest wyposażenie. To jest jeden taki duży salon, czyli taki salon sypialnia, prawda? Taki studio flat. Z tyłu jest, oczywiście przejście jest przez ten domek, z tyłu jest kuchnia i z tyłu jest łazienka. Co do tego ci właściciele jeszcze dodają? Do tego dodają jeszcze lodówkę, pralkę i kuchenkę taką gazową. Czyli to będzie wszystko na stanie. Ja dzisiaj już się pytałem o cenę, jaka cena jest, będzie tego domku. No kurczę, powiem, że taka dość, dość fajna ta cena, jak na nowy domek. Wszystko nowiutkie. Ona powiedziała, że to będzie kosztowało 200 dolarów. 200 dolarów, czyli 200 dolarów plus tam opłaty. No dojdzie tam na przykład prąd, dojdzie prąd i woda. No to nie wiem, tam koszt może troszkę się, na 230 może to się zwiększyć. No powiem tak, że jest to okazja. Dlaczego jest taka cena? Dlatego jest taka cena, bo to jest praktycznie tylko domek. Nie ma żadnego ogródka, jest tylko podjazd na samochód, na motor, ale ogródka nie ma żadnego, bo zaraz płot jest, za domkiem jest płot i przed domkiem, po mojej stronie jest płot i zaraz za tym domkiem jest też płot. No tam jest może metr tego przejścia za tym domkiem. No to jest tylko ta wada. Ale jeśli ktoś chce przyjechać, tylko mieszkać, nie tam, nie mieć ogródka, czy tam kur, czy coś, to myślę, że to jest bardzo fajna oferta. I teraz popadało, to kurki se wyszły tutaj przydziobać trochę, no. I kogut tak patrzy, że to jakaś jest ściema, coś tutaj nie pasuje. <laughs> Bo ja z telefonu puszczam pianie koguta i tam się nawet się odzywają tam z daleka jakieś koguty. <laughs> Też usłyszały. Zaraz zobaczymy jeszcze raz.
On się patrzy. Widzi, coś tutaj jest kombinowane. No tutaj z tej strony teraz tak wygląda ten, jeszcze raz pokażę, ten domek tak wygląda z tej strony, nie? Tak jest, o tak jest w całej okazałości. No tak jak mówiłem, że nie ma tu za bardzo tego terenu, takiego ogródka. No jedynie jest tylko ten taki podjazd, nie? I tutaj bramka. No i oczywiście ten daszek, to zadaszenie, nie? No a tam widać dalej, tam z tyłu jest kuchnia, ten kawałek drewniany, a tam dalej jest kuchenka. Także myślę, że to za taką cenę to jest okazja. No to jest tak, bardzo fajny teren, bardzo fajny rejon wiejski. Koguciki <laughs> pieją cały czas. <laughs> Także ten. Jak będzie ktoś zainteresowany, to proszę ten pisać, bo to podejrzewam, że to dość szybko pójdzie ten domek. No szybko działają, już widzę profile przywieźli. Profile na ten, będą robić te zadaszenie tutaj. To są profile. I widzę już tak o, rozciągają już sznurki, czyli już będą ten, no robili ten daszek, bo to musi być. Musi być ten daszek stąd poprowadzony, żeby był ten wjazd, zadaszony. Już sznurek rozciągają, najprawdopodobniej już jutro będzie daszek postawiony. Oni szybko działają. No już widzę cegły i cegły przywieźć, bo jeszcze trochę chyba cegieł im jest potrzebne, bo te się nie nadają za bardzo, te takie już porozwalane to już nie bardzo. Także chłopaki działają szybko, no. Już sznureczek, spadek na pewno, ze spadkiem zrobią. Także elegancko. Cegiełki już rozładowują. No, kurka sobie kokosiki, mój kruczek sobie kokosiki dziobie, tak? <laughs> No bo myśmy dzisiaj wypili te kokosy, ten miąższ żeśmy zjedli, a resztę kury dodziobują. Teraz <laughs> robię tu taką ściemę dla mojego koguta, bo puszczam z YouTube'a pianie koguta i zobaczymy, czy on się odezwie, mój.
On tam jest za siatką i słyszy. No i jeszcze jedna taka rzecz, bo Bogdan właśnie wspomniał o tym, w czym tkwi ten magnetyzm, że ci ludzie tutaj przyjeżdżają do mnie. Ja nie chcę jakoś tam siebie w jakieś tam ubarwiać czy coś takiego. Ja po prostu, te filmy, które ja robię, ja pokazuję autentyczność. Autentycznie, tak jak tutaj jest. Ja niczego tutaj nie ubarwiam. Wszystko pokazuję, te codzienne życie, jak to wszystko wygląda, niczego nie koloryzuję, nie robię z tego jakiegoś czegoś wielkiego. Tylko po prostu każdy dzień, praktycznie każdy dzień nagrywam coś z każdego dnia, pokazuję. No i pokazuję oczywiście te osobliwości, które tutaj występują w Kambodży, bo to jest interesujące.
Mój kuzyn musi zobaczyć, jak.